Ja już ten odcinek widziałam. E, widziałam też wszystkie sześć odcinków, one nie były tak do końca z, y, domknięte, ale widziałam, więc jestem, byłam taka raczej spokojna, bo, bo, bo wiedziałam, że, że zrobiliśmy fajną rzecz. Prawdą jest, że ten pierwszy odcinek e, jest tak naprawdę pilotem takim, który otwiera nam świat Pati, pokazuje nam, z kim będziemy mieli do czynienia i z jakiego domu pochodzi, z jakimi problemami będzie musiała się mierzyć. Więc trochę miałam żal, że, e, że nie możemy obejrzeć tego dalej, że nie mogę od razu pokazać, mówię, ej, słuchajcie, tam jest dalej po prostu, bo tam z odcinka na odcinek robi się coraz bardziej gęsto, e, jest coraz bardziej filmowo przede wszystkim, e, więc po prostu mam nadzieję, że ludzie po tym pilocie faktycznie sięgną po kolejne odcinki.
A ty masz taką świadomość, że postać, którą stworzyłaś, myślę, że pozwolę sobie na taką tę, na postawienie tezy, że weszła już głęboko w polską popkulturę?
Właśnie przed chwileczką też padło takie pytanie, czy w ogóle, że, czy ja wiem, że to jest kultowa postać. Mm, to są takie rzeczy, które e, trochę chyba do mnie nie docierają, bo n- nie wiem, czy to nie są takie ściemy, że wy to mówicie, żebym ja coś na to odpowiedziała. Bo jakby nie. Bo ja jestem w środku tego, tego wira, więc nie, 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 nie mam tak do tego dostępu.
Słuchaj, mi się wydaje, że czy najlepszym dowodem na to nie jest to, że właśnie powstał pierwszy spin-off?
No, chyba, chyba tak. No jest to historyczne, bo faktycznie jak grałam skazanej, to nawet bym nie pomyślała, że można, może coś takiego powstać. Nawet miałam taki rodzaj smutku, że akceptowałam to, bo cieszyłam się, że mogę wykreować tę postać, ale że tak naprawdę ona ma w jednym odcinku po sześć, siedem scen i to jest tyle, że za mało, za mało. I nagle powstaje to. Yy, no jest to ogromne wyróżnienie, jest to na pewno historyczna chwila dla mnie, ale też dla innych drugoplanowych ról, które zostaną wyciągnięte z produkcji różnych.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni kropka p l. Pozdrawiam.